Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Kanclerz Merkel rozmawia z Łukaszenką, prezydent Macron z Putinem, a niemiecki kontroler zawiesza proces certyfikacji Nord Stream 2. Tymczasem na granicy regularne starcia między migrantami a polskimi służbami. Jakie jest dyplomatyczne tło kryzysu na granicy polsko-białoruskiej i kto wygrywa ofensywę dyplomatyczną i propagandową? O tym w raporcie na dziś, 17 listopada 2021 roku. Raport na dziś to środowe wydanie raportu o stanie świata, programu finansowanego przez słuchaczy. Za wszystkie wpłaty, niezależnie od ich wysokości, z serca Państwu dziękuję. Dziękuję Państwu również za wszystkie inne wyrazy wsparcia, zwłaszcza listy i miłe słowa pod naszym adresem. To jest bogaty tydzień. Od poniedziałku mają Państwo do dyspozycji nowy listopadowy raport o książkach. Od wczoraj kolejny, szósty już odcinek raportu z przyszłości, a dziś kolejna odsłona naszego programu. Zapraszam do słuchania. Adrian Bąk i Filip Marcinkowski w reżyserce Studia Efektura w Warszawie. Zaczynamy. Moim gościem jest dziś dr Marcin Kędzierski z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, główny ekspert Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego. Witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak pan ocenia zabiegi kanclerz Merkel w celu opanowania sytuacji na polskiej granicy?
No nie oceniam zbyt pozytywnie, dlatego że zarówno rozmowa z Władimirem Putinem, jak i z Aleksandrem Łukaszenką prawdopodobnie nie przyniosły spodziewanych rezultatów i to te dwie rozmowy trzeba traktować w sposób oddzielny. Zacznę od rozmowy z Władimirem Putinem. Kanclerz Merkel rozmawiała z nim ubiegłą środę i czwartek, natomiast rozmawiała przed wprowadzeniem jakichkolwiek sankcji wobec czy to Białorusi, czy to nawet Rosji i występowała z pozycji strony proszącej, czyli strony słabszej. A rosyjska dyplomacja bardzo umiejętnie potrafi rozgrywać słabość swoich partnerów, więc tutaj trudno się dziwić na przykład państwom bałtyckim, że są no, bardzo zaniepokojone, podobnie jak Warszawa, bardzo zaniepokojone takimi formami komunikacji pomiędzy Berlinem i Moskwą ponad naszymi głowami. Natomiast jeszcze bardziej, no, nie boję się użyć tego słowa, skandaliczny jest fakt telefonu pomiędzy kanclerz Merkel i Aleksandrem Łukaszenką, dlatego że Aleksander Łukaszenka nie jest uznawany jako prezydent Białorusi przez społeczność międzynarodową. Unia Europejska co prawda formalnie nie ogłosiła, że wybory zostały sfałszowane, ale jednocześnie nie uznają Łukaszenkę za prawowitego prezydenta Białorusi, więc nie posiada on politycznej legitymizacji w tym wymiarze międzynarodowym. I sam telefon kanclerz Merkel i to, że rozpoczęła rozmowę z Łukaszenką, już jest wygraną Łukaszenki. Zresztą tak to jest też postrzegane przez białoruski reżim i z tego, co wiem z źródeł z Ośrodka Studiów Wschodnich, białoruskie media sprzyjające reżimowi, czy w zasadzie będące pod kontrolą reżimu, no przedstawiają sam fakt rozmowy między kanclerz Merkel a prezydentem Łukaszenką jako sukces no, białoruskiego tutaj tyrana, autokraty. Bo nie chcę używać słowa prezydenta, tak? No bo nie uznajemy go jako prezydenta.
Pytanie brzmi, dlaczego kanclerz Merkel miałaby tego nie robić, patrząc na to z punktu widzenia interesów Niemiec? To, co się dzieje na granicy polskiej, jest zagrożeniem dla interesów Niemiec. Już wiemy, że co najmniej kilka tysięcy ludzi przekroczyło granicę niemiecką i to jest problem dla samych Niemiec, a zatem kanclerz Niemiec próbuje załatwić tę sprawę z kimś, kogo uważa za osobę sprawczą w tym wypadku.
Tak, natomiast pytanie brzmi, czy faktycznie telefon do Łukaszenki jest sposobem na rozwiązanie tego konfliktu, czy jednak nie jest osłabieniem swojej pozycji negocjacyjnej. Wydaje się, że o wiele lepszym rozwiązaniem, nawet rozmowy z Łukaszenką mogłyby się odbywać, ale dopiero w momencie, w którym zostanie nałożony kolejny pakiet unijnych sankcji i kolejny pakiet amerykańskich sankcji na Białoruś. I wtedy można rozmawiać z Łukaszenką z pozycji siły, to znaczy domagać się pewnych ustępstw, po których możemy zgodzić się na wycofanie przynajmniej części sankcji. W obecnej sytuacji, kiedy tych nowych sankcji jeszcze nie ma. Mamy oczywiście sankcje z przeszłości, bo te sankcje na Białoruś Unia Europejska nakłada już od jesieni ubiegłego roku, czyli w zasadzie po sfałszowaniu wyborów w Mińsku. Natomiast te sankcje wciąż są dość słabe, na to zwraca uwagę białoruska opozycja. I dopóki nie nałożymy wystarczająco mocnych sankcji na Białoruś, my wciąż nie mamy pełnej listy tych sankcji, która została uzgodniona na Radzie do Spraw Zagranicznych unijnej w ubiegły poniedziałek, ale dopóki nie będzie twardych, bardzo jednoznacznych sankcji nałożonych na Białoruś, no to ta rozmowa z samym Łukaszenką tutaj ma jakby niewielkie szanse powodzenia, no bo w jaki sposób można byłoby wpłynąć na działania białoruskich władz?
Pani Merkel powtarza to, co zrobiła w 2015 roku z Erdoganem, prawda? To znaczy, nie konsultując się z nikim, no bo wtedy też się z nikim nie konsultowała, próbuje załatwić sprawę poza jakimiś strukturami Unii Europejskiej, nawet rzucając na szalę sprawy osobiste. To znaczy, pamiętajmy, że wtedy istniała ogromna antypatia pomiędzy kanclerz Merkel i Erdoganem, mimo to ona zdecydowała się na dyskusję z nim. Tutaj mamy sytuację polityczną, bo ja nie sądzę, żeby cokolwiek panią Merkel, jeśli chodzi o emocje, łączyło z Łukaszenką, no ale jak sam pan wspomniał, to jest właściwie przez Unię Europejską polityk nieuznawany za prezydenta Białorusi. A zatem czy to jest tak, że pani Merkel tym ostatnim rzutem na taśmę próbuje powtórzyć manewr z 2015 roku, pana zdaniem?
No myślę, że trzeba sobie bardzo wyraźnie powiedzieć, że ten kryzys migracyjny z 2015 roku i obecny kryzys, który już nie jest kryzysem migracyjnym, to wszyscy chyba wyraźnie widzą, że jest to kryzys na znacznie szerszą skalę, nie są jakkolwiek do porównania. To znaczy Erdogan miał na swoim terenie uchodźców z Bliskiego Wschodu, tam tych ludzi było kilka milionów i on jedynie mógł jakoś ich przepuścić albo ich zablokować. W przypadku Łukaszenki nie mówimy o kilku milionach, tylko mówimy o kilku, co najwyżej kilkunastu tysiącach migrantów. Co więcej, to są to migranci ściągnięci przez Łukaszenkę, więc tutaj Erdogan tylko tak naprawdę zarządzał konfliktem spowodowanym przez masowe migracje wspierane przez jakieś organizacje przestępcze, mafijne. Natomiast tutaj tę rolę organizacji przestępczej czy mafii odgrywają struktury państwowe Białorusi. Więc w tym sensie te konflikty są nie do porównania i no nie da się porównać sytuacji Erdogana do sytuacji Łukaszenki. Ja wiem, że Władimir Putin zalecił kanclerz Merkel dogadywanie się z Łukaszenką i nawet zapłacenie Łukaszence troszkę na kształt tego, co wykonano w 2015 roku. Natomiast te sytuacje są absolutnie nie do porównania i też nie do porównania jest stanowisko Unii Europejskiej, ponieważ w 2015 roku była mowa o tym, żeby jednak część tych uchodźców przyjmować. Natomiast dzisiaj po pierwsze ta skala kryzysu jest znacznie mniejsza, no bo tak jak powiedziałem, to jest kilka, kilkanaście tysięcy ludzi, a nie kilka milionów. A po drugie, no dzisiaj w Unii Europejskiej po tych 6 latach jest bardzo wyraźne stanowisko, że jesteśmy gotowi te osoby przyjąć pod warunkiem, że odeślemy je do krajów pochodzenia. Czyli dzisiaj nie ma w ogóle mowy o tym, żeby przyjmować te osoby, poza taką zwykłą procedurą, które te osoby mogą złożyć w placówkach dyplomatycznych Unii Europejskiej w krajach pochodzenia. Więc wydaje mi się, że porównywanie tych sytuacji jest dzisiaj zupełnie chybione i to tym bardziej sprawia, że zachowanie kanclerz Merkel jest dla mnie niezrozumiałe i też nie dziwię się właśnie irytacji państw, zwłaszcza państw bałtyckich, które z tego, co donoszą plotki, no jakoś bardzo wyraźnie sprzeciwiły się tej operacji czy tych telefonom kanclerz Merkel na ostatnim europejskim szczycie.
A może zbytnią wagę przykładamy do tej interwencji pani Merkel? Ona odchodzi być może na początku grudnia, już w ogóle władzę kanclerską przejmie Scholz w Niemczech i to nie kanclerz Merkel będzie podejmowała dalsze decyzje ani kroki w kierunku uregulowania tego kryzysu.
Tutaj się absolutnie zgadzam. Ten kontekst, ten konflikt trzeba rozpatrywać w sposób całościowy, ponieważ to nie jest tylko kwestia graniczna, kwestia migracyjna, ale to także jest kwestia szantażu gazowego, który Rosja wykorzystuje od 2 miesięcy w Europie. To także jest kwestia dyslokacji rosyjskich sił zbrojnych na granicy z Ukrainą, więc ten konflikt, ten kryzys ma bardzo wiele twarzy. No i w tym sensie głównym celem Federacji Rosyjskiej, która jakoś w ten konflikt jest zaangażowana, jest dokończenie czy certyfikacja i uruchomienie drugiej nitki gazociągu północnego. I ta decyzja będzie należała, no na razie należy jest na tym poziomie urzędniczym, została zablokowana na kolejne kilka miesięcy, ale ostatecznie będzie przedmiotem dyskusji politycznej.
No i wydaje się, że w tych relacjach pomiędzy Unią Europejską i Rosją Rosjanie jakby przelicytowują czy przeszarżowują i mogą sprawić, że pewna masa krytyczna zostanie przekroczona i w końcu Niemcy uznają, że jednak nie warto uruchamiać tej drugiej nitki gazociągu. Natomiast w relacji między Białorusią i Unią Europejską, czy Białorusią i Niemcami, no tutaj głównym celem Białorusi i białoruskiego reżimu jest uzyskanie międzynarodowej legitymizacji. No i w tym kontekście niestety kanclerz Merkel tę legitymizację Łukaszence daje, chociaż oczywiście mamy świadomość tego, że te rozmowy koalicyjne się powoli w Niemczech zmierzają ku końcowi i prawdopodobnie w pierwszej połowie grudnia będziemy mieli już nowy niemiecki gabinet z Olafem Scholzem na czele.
Wspomniał pan o tej decyzji regulatora niemieckiego w sprawie dopuszczenia do działania rurociągu Nord Stream 2. Czy widzi pan element polityczny w tej decyzji? Czy to jest, tak jak mówią niektórzy, po prostu wynik działań biurokracji niemieckiej, która precyzyjnie określa, co może być zgodne z prawem. Jeżeli coś jest zgodne z prawem, to działa. Jeżeli coś jest niezgodne z prawem, to nie działa. W tym wypadku mamy wątpliwości, więc zawieszamy na kilka miesięcy.
Na pewno na wschodzie ta decyzja postrzegana jest stricte politycznie. Jeżeli chodzi o Niemcy, wydaje się, że ta decyzja faktycznie jest decyzją urzędniczą, czy decyzją biurokratyczną, ale też trzeba pamiętać, że niemieckie procedury czy niemiecka biurokracja często były instrumentem prowadzenia polityki, tylko nikt tego oficjalnie nie przyzna, ani środowiska polityczne, ani środowiska medialne. Czyli nie wykluczałbym jakiejś inspiracji politycznej, chociaż tutaj ona może być bardzo cicha, a jednocześnie jest dla Niemców wygodna, dlatego że Niemcy poprzez tę biurokratyczną decyzję, w której można schować jakiekolwiek czynniki polityczne, kupują sobie czas, to znaczy czekają, jaka będzie reakcja Putina i nie muszą dzisiaj politycznie podejmować decyzji, czy ten gazociąg uruchamiać, czy nie. Ta decyzja tak naprawdę opóźnia certyfikację, ewentualną certyfikację o co najmniej kilka miesięcy, czyli przekłada ją na prawdopodobnie wiosnę 2022 roku, a to sprawia, że nowy niemiecki rząd będzie miał kilka miesięcy więcej na podjęcie ostatecznej decyzji. No i w sytuacji polityki rosyjskiej, która wydaje się próbowała docisnąć kolanem tuż przed jeszcze końcem rządów kanclerz Merkel i osiągnąć zgodę na certyfikację, no to w tym sensie Rosjanie się przeliczyli i przelicytowali, traktując niemiecką kulturę polityczną tożsamo z rosyjską kulturą polityczną. Jednak ta niemiecka kultura polityczna jest zupełnie inna niż kultura rosyjska i dzisiaj nie ma co liczyć na to, że Niemcy ugną się pod rosyjskim szantażem. No tym bardziej, że zarówno w FDP i Zielonych taka niechęć i to do gazociągu północnego, i do polityki zagranicznej Rosji była już od kilku lat bardzo mocno widoczna. Natomiast to ostatnie działania Rosji mające na celu właśnie szantaż gazowy, a teraz to, co dzieje się czy to na Białorusi, czy na Ukrainie, no też pogarsza wizerunek, czy wzmacnia irytację Niemców na Rosję i tak naprawdę może się okazać, że Rosja, chcąc przeprowadzić jakiś szantaż i zmuszając Niemców do ostatecznego uruchomienia gazociągu północnego, tej drugiej nitki, doprowadzi do sytuacji, w której Niemcy podejmą decyzję o tym, żeby ten projekt zablokować. Takiej decyzji jeszcze nie ma, natomiast może się okazać, że te kolejne szantaże ze strony Kremla zadziałają przeciwskutecznie i Niemcy w końcu stwierdzą, że no jednak nie mogą sobie pozwolić na to, aby dać Rosji takie narzędzie szantażu w stosunkach międzynarodowych.
To, co pan mówi, to by była fundamentalna zmiana jednak, prawda? To znaczy, oczywiście w tej koalicji będzie jedyna partia polityczna w Niemczech, która sprzeciwia się jednoznacznie uruchomieniu tego gazociągu, czyli Zieloni. Natomiast do tej pory nie było realnie takiej perspektywy, że ten rurociąg może nie zadziałać, może zostać wstrzymany. To by była fundamentalna zmiana, której, jak rozumiem, pan nie wyklucza w tej chwili.
Nie wykluczam, ponieważ sytuacja jest dynamiczna. Tak jak powiedziałem, irytacja wśród Niemców na działania Rosji rośnie. To nie jest tak, że ta decyzja już zapadła, żeby zablokować uruchomienie tej drugiej nitki gazociągu. Natomiast każda kolejna cegiełka, którą dorzuca Putin, może przeważyć tę szalę. Już ta decyzja o szantażu gazowym, o obniżeniu wolumenu dostaw i podwyższeniu cen na europejskich rynkach dotknęła już nie tylko, czy dotarła nie tylko do niemieckich elit, ale także do niemieckich mediów, a przez to do niemieckich wyborców. Te obrazki dzisiaj z polsko-białoruskiej granicy, które no dzisiaj jeszcze parę tygodni temu były spory, czy tutaj Polska działa w sposób humanitarny wobec kryzysu migracyjnego. Dzisiaj już nikt nie ma wątpliwości, że nie jest to kryzys migracyjny, tylko jest to kryzys na taką szerszą skalę. I ta sympatia niemieckich mediów, nie tylko takich mediów o proweniencji bardziej prawicowej, ale także mediów jednak kojarzonych bardziej z taką bardziej lewicową stroną polityczną, bardzo nieprzychylną rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Nawet w tych mediach jest dzisiaj bardzo wyraźne wsparcie dla działań polskiego rządu i jednocześnie jest właśnie, tak jak powiedziałem, rosnąca irytacja, jeżeli chodzi o działanie czy to Łukaszenki, czy to Kremla, bo ta inspiracja rosyjska jest tutaj też wyraźnie, wyraźnie widoczna i też to co dzieje się na granicy ukraińsko-rosyjskiej, to rozmieszczanie wojsk przez Rosję właśnie na pograniczu rosyjsko-ukraińskim, to wzmaga taką niechęć, czy no właśnie irytację Niemców wobec Rosji i Rosjanie mogą tutaj przelicytować. Ja nie powiem, że to na pewno doprowadzi do zablokowania tego projektu na jego już tak finalnej fazie, ale moim zdaniem prawdopodobieństwo takiego scenariusza z każdym kolejnym tygodniem rośnie. Dużo będzie zależało od tego, jak będzie zachowywał się prezydent Putin w najbliższych tygodniach i czy będzie chciał eskalować ten konflikt, czy jednak decyduje się na bardzo szybką deeskalację, żeby nie ryzykować tej zmiany nastawienia niemieckiego społeczeństwa i niemieckiej elit politycznych.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę na temat rozmów prezydenta Emmanuela Macrona z Władimirem Putinem. Oni rozmawiali prawie 2 godziny, więc to była długa, wyczerpująca wymiana.
Głównie na temat Ukrainy i tego, o czym pan wspomniał przed chwilą, czyli rozmieszczania wojsk rosyjskich na granicy. Jak rozumiem, te elity zachodnie, najprawdopodobniej na podstawie informacji wywiadowczych, boją się rzeczywiście, że Rosja może zaatakować Ukrainę? To jest realna perspektywa w najbliższych tygodniach, miesiącach?
Nie czuję się ekspertem od polityki wschodniej, więc też będę bazował na tym, co jakby publikują nasi eksperci z Ośrodka Studiów Wschodnich, ale wydaje się, że dopóki Rosjanie nie uzyskają certyfikacji i zgody na uruchomienie gazociągu północnego, który jest podstawowym celem dzisiaj Federacji Rosyjskiej, to nie będą prowadzili tak zakrojonych na szeroką skalę działań, czyli do momentu, w którym Unia Europejska i Niemcy nie zgodzą się na uruchomienie Nord Stream 2, żadnej ofensywy nie będzie. To, co Rosjanie robią, to jedynie straszenie czy podbijanie dzisiaj tej ceny w tych negocjacjach czy w szantażu. Natomiast, tak jak powiedziałem, Rosjanie mogą się tutaj przeliczyć i faktycznie, jeżeli Niemcy wyrażą zgodę czy dadzą zgodę na uruchomienie gazociągu północnego, wtedy moim zdaniem możemy spodziewać się domknięcia tego kryzysu ukraińskiego, bo pamiętajmy, że Rosjanie ten kryzys uruchomili w roku 2004, ale go nie zakończyli i mają do osiągnięcia pewne cele dotyczące na przykład mocniejszego podporządkowania Ukrainy. Wtedy nie da się wykluczyć formy interwencji militarnej, ale dopóki nie ma zgody ostatecznej na uruchomienie gazociągu północnego, wydaje się, że Rosjanie takiej interwencji czy inwazji nie przeprowadzą, a to, co robią dzisiaj na granicy, to jest kolejny element straszenia, tak samo jak miało to miejsce w kwietniu, kiedy także rozlokowali tam instalacje wojskowe i żołnierzy, po czym po kilku tygodniach wycofali swoje wojska. Teraz te wojska wracają na granicę ukraińską, natomiast Putin musiałby być naprawdę szaleńcem, żeby doprowadzić dzisiaj do interwencji, bo to mogłoby już przechylić szalę i sprawić, że ten główny cel, którym jest doprowadzenie do końca tej inwestycji gazociągu północnego, stałby się praktycznie niemożliwy.
Powiedział pan, że ten kryzys wykracza znacznie poza ramy kryzysu migracyjnego. Jak pańskim zdaniem on będzie się w dalszym ciągu rozwijał? Jest presja również na polski rząd w celu tak zwanego umiędzynarodowienia tego problemu, czyli czego? Na czym konkretnie miałoby to polegać i czy byłoby to potrzebne?
Trzeba sobie jasno powiedzieć, że polskiemu rządowi udało się już umiędzynarodowić ten konflikt. Po pierwsze, mamy do czynienia z europejskimi sankcjami na Białoruś. Ta decyzja zapadła w poniedziałek. Mamy jasne stanowisko Rady Atlantyckiej Paktu Północnoatlantyckiego i mamy otwartą ścieżkę do uruchomienia artykułu 4, czyli konsultacji w momencie naruszenia integralności granic. No i wreszcie udało się w ubiegły czwartek przeprowadzić czy wprowadzić do agendy Rady Bezpieczeństwa ONZ właśnie problem kryzysu na polsko-białoruskiej granicy. No nie da się już bardziej tego kryzysu umiędzynarodowić. Oczywiście jest tak, że Rada Bezpieczeństwa potępiła działania Białorusi, nie może nałożyć sankcji, bo tym sankcjom przeciwstawi się Rosja jako członek stały Rady Bezpieczeństwa. Natomiast jeżeli możemy powiedzieć, co oznacza umiędzynarodowienie i jeżeli uznamy, że to jest właśnie przeniesienie tego konfliktu na forum Unii Europejskiej, NATO i ONZ, to to wszystko się już stało. Więc w tym sensie ciężko jest mówić o jakimś daleko idącym umiędzynarodowieniu.
No mowa jest tutaj w Polsce, żeby być może w sposób symboliczny, ale jednak pokazać, że na granicy są nie tylko wojska polskie, żeby znaleźli się na niej, nie wiem, doradcy z NATO albo funkcjonariusze Frontexu. To są zdania, które się pojawiają. Uważa pan, że to jest niepotrzebne?
Jeżeli chodzi o Frontex, to tutaj uważam, że ci funkcjonariusze mogliby się pojawić i to by pewnie wzmocniło taką wizerunkową pozycję Polski, która dzisiaj jednak nie jest słaba. To znaczy te działania, które podjął prezydent Łukaszenka w ostatnich kilkunastu dniach, czyli kierując uchodźców na granicę w Kuźnicy i koordynując szturmy tych migrantów, jednocześnie zapraszając międzynarodowe media, które relacjonują te szturmy, które są koordynowane przez białoruskich funkcjonariuszy. Dzisiaj tak naprawdę nie musimy już wiele robić, żeby zyskać sobie poparcie czy przychylność europejskiej opinii publicznej czy europejskiej elity politycznej. To, co dzisiaj jest, wydaje się, kluczowe, to jest stworzenie możliwości uratowania ludzi, którzy są uwięzieni pomiędzy białoruskimi służbami a naszą granicą i naszymi służbami. I jest wypracowanie rozwiązania, które umożliwi przyjęcie tych migrantów i odesłanie ich do krajów pochodzenia. O tym też bardzo wyraźnie mówią przywódcy europejscy, o tym bardzo wyraźnie mówi minister spraw zagranicznych Niemiec Heiko Maas, żeby ustabilizować sytuację, przyjąć te osoby, odesłać do krajów pochodzenia. I jeżeli w ogóle mamy mówić o jakiejkolwiek polityce azylowej na poziomie europejskim, to ta polityka musi być uporządkowana. To słowo minister Heiko Maas użył kilkukrotnie właśnie o uporządkowaniu tej sytuacji. A dzisiaj nie ma mowy o uporządkowaniu sytuacji na granicy, jeżeli granica jest szturmowana przemocą przez osoby, które próbują ją przekroczyć i te szturmy są koordynowane przez białoruskie służby i gdzie tak naprawdę wpuszczenie tych ludzi na warunkach Łukaszenki byłoby po prostu byłoby ulegnięciem szantażowi dyktatorowi Białorusi. Więc dzisiaj raczej mówi się o tym, żeby po pierwsze ustabilizować sytuację na granicy, sprawić, żeby Białorusini wycofali się z tego konfliktu, zatrzymać napływ kolejnych migrantów i dopiero w tym momencie udzielić wsparcia tym osobom, stworzyć korytarze humanitarne, ale w momencie, w którym będziemy już gotowi, żeby te osoby odesłać do państw pochodzenia.
A nie przecenia pan przypadkiem, jakby to powiedzieć, sukcesu wizerunkowego polskiego, czy ustabilizowania wizerunku polskiego? No bo mówi pan o szturmie migrantów. Rzeczywiście Te zdjęcia są, ale są również zdjęcia polskich policjantów lejących wodą nie tylko migrantów, ale okazuje się również dziennikarzy. I to też ukazuje się w mediach zachodnich. Oczywiście ten przekaz dotyczący polityki czy kontekstu dyplomatycznego jest w tej chwili w miarę jednoznaczny, natomiast te obrazki pokazujące kryzys humanitarny i dramat tych ludzi, one jednak przede wszystkim się przebijają, no bo tak są skonstruowane media współczesne, prawda? Grając na emocjach, pokazując sytuację dramatyczną ludzi marznących w lesie czy polewanych wodą. To jest coś, czego się nie da uniknąć jednak.
To prawda, dlatego błędem polskiego rządu było ograniczenie dostępu dla mediów do strefy stanu wyjątkowego. I wydaje się, że w najbliższych godzinach ta decyzja o dopuszczeniu dziennikarzy, wybranych dziennikarzy do granicy krajowych i międzynarodowych dziennikarzy do sytuacji na granicy zapadnie właśnie po to, żeby ten konflikt był relacjonowany także z naszej strony. No ale z perspektywy białoruskiej o wiele lepszym efektem wizerunkowym byłoby stworzenie kilkudziesięciu obozów, takich jak w Usnarzu Górnym, gdzie mamy do czynienia właśnie z bezbronnymi uchodźcami, niż sytuacji, w której mamy głównie obrazki młodych mężczyzn szturmujących polską granicę. Więc w tym sensie ten konflikt wizerunkowo głównie za sprawą błędów Łukaszenki jest przez Polskę wygrywany, chociaż tutaj Polska jest wciąż dość mocno bezradna, ponieważ nie ma własnych zdjęć. Czy możemy bazować tylko na obrazkach, które są oferowane przez polskich funkcjonariuszy, czy to przez Straż Graniczną, czy to przez wojsko. I też dlatego spodziewam się też takie było oczekiwania wyrażone na Radzie do Spraw Zagranicznych poniedziałkowej, żeby jednak dopuścić media i organizacje humanitarne do polskiej granicy, ze świadomością, że większość migrantów jest po stronie białoruskiej i tutaj decyzja będzie należała do Łukaszenki. Natomiast wydaje się, że polski rząd w perspektywie kilkunastu najbliższych godzin podejmie decyzję a może już w momencie, kiedy się ten program będzie ukazywał, już ta decyzja zapadnie właśnie dotycząca wpuszczenia dziennikarzy na teren ten stricte przygraniczny.
Bardzo dziękuję. Dr Marcin Kędzierski z Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, główny ekspert Centrum Analiz Klubu Jagiellońskiego, był gościem raportu na dziś. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję również.
I to już prawie wszystko w tym wydaniu raportu na dziś. Zapraszam na kolejne wydanie raportu o stanie świata w sobotę. I jeszcze raz dziękuję państwu za to, że jesteście z nami. Raport o stanie świata od marca ubiegłego roku rozwija się dzięki państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków.
Dzięki Wam ten program jest przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią właśnie zasługują słuchacze raportu o stanie świata. Z serca dziękuję wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite.pl ciągle trwa, zachęcam do udziału. Najhojniejsi patroni raportu o stanie świata to artrage.pl, książki dostępne dla każdego. Za tyle, ile chcesz zapłacić. Bierz i czytaj. Aureus, leasing, kredyt, ubezpieczenia, księgowość. Sprawdź nas na www.aureus.pl. Hotel Bania, Termal Iski z pakietami świątecznymi i sylwestrowymi. Firma doradcza Crido. Handyhand.pl. Zapewnimy nadzór nad Twoją budową, sprawdzimy stan techniczny lokalu przed zakupem lub odbierzemy go od dewelopera. Kantory Kanga, sieć stacjonarnych kantorów kryptowalutowych w Twoim mieście. Razem w przyszłość. Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, Warszawa, Gdańsk, Bytom. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś. Firma Venterm z Niepołomic, generalny wykonawca instalacji sanitarnych i odnawialnych źródeł energii. Catering dietetyczny Lightbox, oferujący dietę pudełkową z wyborem potraw z różnych kuchni świata. Michał Małkiewicz. Firma Software Mill, od zawsze zdalni, programują dla całego świata. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Uber, myślimy globalnie, działamy lokalnie. A także firma Ampio Smart Home. BIMV.pl, kursy online dla inżynierów. CIO Net and Digital Excellence. Łączymy ludzi i idee. Grupa brokerska CRB. Ubezpieczenie należności dla Twojej firmy. Bezpłatne porównanie ofert www.grupacrb.pl. Mariusz Drużyński. Salony meblowe Faster z Ełku i Białegostoku wspierają piękne wnętrza. Agata Fischer. Galmet. Polskie pompy ciepła. Marek Jerzewski. JMP. Z miłości do sportu, z najlepszych tkanin w sercu Podhala szyjemy dla Was porządną odzież. Palarnia kawy La Cafo z Augustowa. LSB Data. Dedykowane aplikacje internetowe dla biznesu. Masz pomysł? Zrealizujemy go. lsbdata.com. Gosia i Michał Kowalczewscy. Alan Meller. Aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Muzeum Kinematografii w Łodzi, organizator 31. Festiwalu Mediów Człowiek w Zagrożeniu. Paweł Nowy-Nowak. Michał Sierakowski, organizator konkursu akademickiego CryptoBrawl, www.cryptobrawl.pl. Wydawnictwo SQN. Więcej niż książka. www.wsqn.pl. Drukarnia cyfrowa totem.com.pl. Dla nas książka zasługuje na najwyższą jakość. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy.com. Dziękuję bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.